To jest power. Będzie dobrze dziś. Ile się przygotowuję? Cały czas jestem przygotowany. <laughs> Nie ma, że tak się przygotowujemy. Tylko tak naprawdę zawsze mamy wszystko przygotowane. Aptekę, skrzynię, suplementy, medykamenty. Tak jak widać, wszystko musi być przygotowane non-stop. Wiadomo, każdy mecz to jest troszkę stresu, ale to nie jest stres, że się czegoś człowiek boi, tylko bardziej o adrenalina taka, nie? Układ współczulny troszkę podniesiony i o to chodzi w tym właśnie. Za to to kochamy. Tak. Teraz też?
No potem mogę spokojno.
Tak. Czekaj, Eryczku, założę tylko tejpa.
Nie no, nie. Będzie dobrze, najlepszy fizjo plus drugi najlepszy.
Dlatego jesteś tak, dlatego jesteś tak piękny dzisiaj.
Tego też pokazać.
Fryzura fajna.
Najlepszy, ale ja by to lepsze zrobił.
<laughs> Tam dzisiaj daj asystę przynajmniej, nie? Ej, czekaj, nie naciągaj mi za mocno. Okej. Będzie trzymać dobrze.
Ja fizjo, serial, ja fizjo. Ja kapitan, ja trenerze i ja fizjo.
Wychowywałem się w szatni G K S-u Katowice. Jak byłem dzieckiem, tato tam był fizjoterapeutą przez, przez dwadzieścia pięć lat. To wtedy tak. Potem nasze drogi się troszkę rozeszły po Polsce. Proszę bardzo.
Dziękuję, najlepszy fizjo.
<laughs> Dobra, ja sobie to schowam, wyrzucę. Dobra, Eryczku, chodź.
dziewiętnaście lat już w zawodzie, piętnaście lat w Górniku.
To znaczy, że coś robisz dobrze, nie? No co?
Staram się, nie?
Pochwal się!
Staram się, no tak.
No.
Ty też starasz się być najlepszy, nie?
No tak, mówię.
O to chodzi, żeby cały czas podnosić swoje umiejętności i iść do góry, nie? A nie stać w miejscu. Jak stoisz w miejscu, to się cofasz.
Jakby grał, jakby grał...
Jak lepiej?
Nie, będzie ogień, jadę welur. Tak musisz zejść tutaj, wiesz? Tutaj. Okay? Situation, situation. Go out there, okay?
One hit.
The energy go to the pubis. Adductor, I feel full.
Yeah? Check, check, check.
Keep training all, okay?
Okej. Niech się Olo grzeje, nie? Tak, wolno.
Yes, pubis. I try to put yeah. power in the tendon and go down.
Yeah, I know, I know, I know.
Okay. No, no. The tendon.
Okay, you can go out like that and substitution with that.
Okay, come on.
Close to the bone?
Yeah, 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 pubis. Very, very, very close.
Come on. Doktor. No tam się, wiesz, wrył w tą ziemię i...
Ale kostka czy co?
Nie, przywodziciel. Przy samym przed ten, mówi, że tak jakby sięgnął, wiesz, przy przyczepie samym. Seba, dawaj tam mu lód, wiesz. Tak wyrwał mocno tą trawę tam, nie? Ej! Ej, ręka! Tak jest! Luko! Dawaj, Luko. Dobrze! Górnik! Dobrze! Górnik! Dobrze! Jest! Tak jest! Tak jest! Brawo! Brawo, brawo, brawo! Dawaj, dawaj, Isma! Aj! Jedziemy, panowie! Dawaj, Rasi! Tak! Daj! Brawo, Poldi! Będzie dobrze, mówię, że będzie. Dobra. Dobry remis. Dobry remis.
Dobry mecz z naszej strony, brawo.
Tutaj wywieźć punkt na stadionie Legii przy tej atmosferze. Jeszcze przy, po tym, jak mieliśmy tak naprawdę w środę jeszcze mecz pucharowy sto dwadzieścia minut, e, który czuliśmy mocno w nogach, no to jesteśmy z tego zadowoleni, nie? Na pewno to Legia żałuje, że nie, nie zdobyła trzech punktów, a my się cieszymy z jednego. Pakujemy, regeneracja, jedziemy do Zabrza, jakaś kolacja i następny mecz za tydzień z Zagłębiem, później przerwa na kadrę i jedziemy do Köln na pożegnanie Poldiego w Niemczech.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.